Cześć wszystkim! Wśród moich subskrybentów nie ma ani jednej osoby, która przynajmniej raz w życiu nie spróbowała batonika Bounty. Dziś przyrządzimy batonik Bounty niewiarygodnych rozmiarów. Zobaczmy, z czego składa się oryginalny batonik. Na wierzchu mleczna czekolada, a w środku nadzienie kokosowe. Idziemy do sklepu po wszystkie potrzebne nam produkty. Pierwszą rzeczą, jaką musimy kupić, to mnóstwo czekolady. W wózku mamy 150 sztuk. Wiórki kokosowe. Potrzeba bardzo, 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 bardzo dużo. 20 kg. 9 kg cukru, kwas cytrynowy, olej kokosowy. W zasadzie wszystko. Można iść do kasy. Rachunek wyszedł na $390. Na początek mamy taki kawałek sklejki. Za pomocą linijki i ołówka robimy szkic. Odręcznie rysujemy zaokrąglenia rogów. Narysowaliśmy kształt Bounty. Pozostaje wyciąć go za pomocą wyrzynarki. Gotowe. Teraz bierzemy folię plastikową i owijamy. Bierzemy 3 pudełka czekolady mlecznej i miskę. Tabliczką czekolady uderzamy o stół. Otwieramy i wytrząsamy już połamane kawałki czekolady do miski. Zapełniamy miskę z górką. Gotowe. Nalewamy wodę do garnka. Stawiamy na kuchence i przykrywamy miską z czekoladą. Teraz wszystko topi się na parze. Od czasu do czasu mieszamy. Czekolada jest porowata, po stopieniu znacznie zmniejsza objętość. Dokładamy jeszcze. Stawiamy rozpuszczoną czekoladę na deskę, kładziemy naszą formę na stole, polewamy ją czekoladą I smarujemy. Staramy się pokryć całą powierzchnię formy. Teraz bierzemy ogromny garnek i wszystkie kupione wióry kokosowe. Otwieramy każdą paczkę i wsypujemy. W garnku znajduje się prawie 20 kg wiórków kokosowych. Teraz potrzebujemy 4 kg oleju kokosowego. Otwieramy słoik i dodajemy do wiórków. Gotowe. Teraz potrzebujemy cukru i kwasu cytrynowego. Będziemy gotować syrop inwertowany w dwóch garnkach. Otwieramy paczkę cukru, odmierzamy 300 g na wadze, wlewamy do miski i do drugiej też 300 g. I również dolewamy wody. Odmierzamy 130 ml i wlewamy do cukru. Teraz włączamy palniki na maksa i czekamy, aż syrop się zagotuje. Koniecznie przy użyciu termometru. Gdy temperatura osiągnie 107 stopni, przestawiamy garnek na deskę. Dodajemy trochę kwasu cytrynowego i mieszamy. Bierzemy 3-litrowy słoik i wlewamy do niego syrop inwertowany. Pomiędzy każdym nowym przygotowaniem syropu trzeba było umyć garnek po poprzednim. Ponownie odmierzamy wszystko i gotujemy. I tak wiele razy. Tylko jeden słoik jest pełen, ale to nie wystarczy. Po kolejnych 4 godzinach ugotowaliśmy 8 litrów syropu. Pozostaje wlać syrop do rondla i wymieszać. Ale wtedy zdałem sobie sprawę, że nadzienia będzie bardzo mało. Od hurtowników kupiliśmy kolejne 50 kg wiórków kokosowych, 10 litrów oleju kokosowego i 20 litrów syropu glukozowego. Wszystko to kosztowało $315. Nawiasem mówiąc, syrop w folii jest bardzo fajnym antystresem. Przyjemnie jest go ugniatać. Wlewamy jeden słoik syropu inwertowanego do rondla Otwieramy syrop glukozowy i napełniamy nim słoik, aby się zorientować, jaką objętość dodamy. Wlewamy pierwsze 3 litry, potem kolejne 1,5 litra. Teraz wszystko to należy wymieszać rękami, aby wszystkie wióry kokosowe były nasycone syropami i olejem. Masa jest ciężka i lepka. Mieszanie jest dosyć trudne. 20 minut mi zajęło to wszystko wymieszać. Nasza czekolada na formie już dawno zastygła. Wynosimy nadzienie kokosowe na zewnątrz i wrzucamy do formy. Równomiernie rozprowadzamy masę rękami i ubijamy. Otwieramy worek wiórków kokosowych. Większość wsypujemy do garnka. Tym razem w wiórkach kokosowych robimy mały krater, do którego wlewamy najpierw syrop inwertowany, a następnie glukozę. Otwieramy kanister z olejem kokosowym i wlewamy 4 litry. Ten olej jest płynny, ponieważ leżał w gorącej wodzie. Ponownie ugniatamy to wszystko, tym razem w 4 ręce. Odwracamy garnek nad formą i rozprowadzamy. Pozostaje zrobić ostatnią, trzecią partię.
I także wylać ją na formę. Będziemy musieli równać bardziej skrupulatnie, aby kształt batona był podobny do bounty. Najpierw robiliśmy to wszystko rękami, a następnie ostrożnie ubijaliśmy deską. Zrobione. Po 2 godzinach ciężkiej pracy nad formowaniem wyszło to, co chcieliśmy. Bierzemy wszystkie pozostałe czekoladki, uderzamy nimi o stół, otwieramy i wrzucamy do miski. I do łaźni parowej. Gdy cała czekolada stanie się płynna, polewamy nią baton i smarujemy szpachelką. Następnie wlewamy drugą miskę czekolady. Pokrywamy wszystkie szczeliny. I jeszcze trzecia miska. I skończyła się cała kupiona czekolada. Trzeba było znowu iść do sklepu i kupić jeszcze więcej tabliczek czekolady. Kosztowało nas to 192 dolary. Czekoladę, która spływała, zbieraliśmy z folii z powrotem do miski. Po prostu ją przetopimy. Oto ile czekoladek musimy połamać. Aby przyspieszyć proces, użyjemy 2 misek. Gotowe. Przenosimy je nad parę wodną. Czekamy, aż się stopi i dodajemy jeszcze. Wychodzą jeszcze 2 pełne miski gorącej czekolady. Ale to nie wszystko. Bierzemy olej i dodajemy go do każdej miski. Dzięki olejowi czekolada stanie się bardziej płynna. Dobrze wszystko wymieszamy. Zalewamy czekoladą baton. Zobacz, jak pięknie leży. Wylewamy drugą miskę czekolady I rozprowadzamy ją. Jeszcze więcej czekolady! Próbowaliśmy zrobić loki na górze jak na Bounty, ale zrobić je tak ładnie nam się nie udało. Wylaliśmy ostatnią miskę czekolady, aby wygładzić wszystkie nierówności. Po 3 dniach pracy do 2 w nocy nasz ogromny baton Bounty jest już gotowy. Po obliczeniu wszystkich produktów, z których korzystaliśmy, okazało się, że ten mega potwór waży 134 kg i zawiera aż 643 tysiące kilokalorii. To dosyć dużo. W końcu go pokroimy. Ostrożnie przecinamy warstwę czekolady piłą do metalu, a do nadzienia kupiłem potężną maczetę. Przecinamy batonik. Ktoś powinien nam w tym pomóc. Całe nadzienie w batonie jest jednolite, jak w oryginale. Biorąc pod uwagę wszystkie zakupy, nasz Bounty kosztuje 903 dolary. Odcięliśmy mały kawałek. Spróbujmy naszego ogromnego Bounty. Wiecie co? On nie tylko wygląda, ale także smakuje dokładnie tak. Witam wszystkich. Dzisiaj, tak jak obiecałem, zrobimy gigantycznego pączka o wadze 120 kg. Lecimy. Idziemy do sklepu. Kupiliśmy 6 litrów oleju, 40 kg mąki, 40 kg cukru, wiele opakowań mastyksu, proszek do pieczenia, skrobie, wiele różnych barwników, mrożone truskawki, 8 kg mleka skondensowanego, 2 pudełka jaj kurzych. Kładziemy to wszystko na kasę. Wszystkie te produkty kosztują 356 dolarów. Zaczynamy wyrabiać ciasto. Otwieramy pudełka. Wyjmujemy wytłaczanki z jajkami. Dzielimy na pół ten stos kurzych jaj. Stawiamy na stół 2 plastikowe pojemniki. Teraz rozdzielamy każde jajko na żółtko i białko. Nic skomplikowanego, ale mamy ich 630. Rozdzielenie ich zajęło 2 godziny. Zrobione. Wypełniliśmy pojemniki po brzegi. Teraz bierzemy 3 duże miski. Nabieramy żółtka za pomocą miarki i taką samą ilość wlewamy do każdej miski.
Teraz potrzebujemy cukru. Otwieramy worki. Rozsypujemy do misek. Dodajemy również po litrze wody. Mieszamy za pomocą miksera budowlanego. Masa powinna zwiększyć swoją objętość i stać się biała. Teraz potrzebujemy 6 litrów oleju. Otwieramy go i wlewamy taką samą ilość do każdej z misek. Co to za ciasto bez mąki? Otwieramy ją i wsypujemy do misek 40 kg mąki. A żeby ciasto było bardziej puszyste, dodajemy proszek do pieczenia. Otwieramy, pół kilograma do każdej miski. Po raz kolejny dobrze mieszamy mikserem budowlanym. W trakcie dodawaliśmy jeszcze wody, bo ciasto wyszło bardzo gęste. Teraz przejdźmy do białka z jaj. Potrzebujemy 4 miksery i 1 robot kuchenny. Białka zaczerpujemy za pomocą dzbanka z miarką, a do robota wlewamy dokładnie 300 ml, a do mikserów odmierzamy o połowę mniej, po 150 ml. Napełniamy je. Włączamy. W tej chwili mamy 5 porcji białek, które ubijają się jednocześnie. Czekamy, aż się spienią. Do dwóch misek wlewamy białka z 4 małych mikserów. Do trzeciej miski białka z robota. Mieszamy łopatką ostrożnie, aby zachować jak najwięcej pęcherzyków powietrza.
Zrobiliśmy sobie taki mini taśmociąg i podczas gdy jedna osoba odmierza i ubija białka, druga, czyli ja, miesza je z ciastem. I tak przez 3 godziny. To wszystko, ciasto jest w końcu gotowe. Jest o wiele bardziej płynne. Jedynym sposobem na zrobienie dużego pączka jest upieczenie go w formie zrobionej na zamówienie. Wygląda jak fabryczna. Otwieramy olej w sprayu. Spryskujemy nim wnętrze. Przyklejamy do niego pergamin. Musimy pokryć nim całą formę. I w końcu wlewamy ciasto z wszystkich trzech naszych misek do formy. Zrobione. Ciasto upieczemy w naszym ogromnym piekarniku. Całość z blachą waży 150 kg. Przenosimy go do piekarnika. Wsuwamy do środka. Ale to nie wszystko. Trzeba go podnieść, a pod spód włożyć tarczę hamulcową z łożyskiem. Teraz tę konstrukcję można bardzo łatwo obracać. Zapalamy palnik. Zamykamy piec. Utrzymujemy temperaturę na poziomie 160 stopni. Co 2 godziny lekko uchylamy drzwiczki, pociągamy za sznurek i obracamy formę tak, aby ciasto piekło się równomiernie. W czasie, gdy pączek się piecze, przygotujemy krem, który znajdzie się w środku. Otwieramy zamrożone truskawki. Wsypujemy do dużego garnka. Stawiamy na kuchence. Potrzeba pół godziny, aby truskawki się rozmroziły i puściły sok. Dodajemy 2 kg cukru. Ubijamy za pomocą blendera zanurzeniowego. Teraz potrzebujemy mleka skondensowanego. Przecinamy folię i wyciskamy mleko skondensowane do garnka. Otwieramy 2 kg skrobi. Wsypujemy do garnka.
Mieszamy aż do uzyskania jednolitej konsystencji. Używamy trzepaczki, aby rozbić wszystkie grudki. Dodajemy różowy barwnik. Mieszamy. Następnie wlewamy tę mieszankę do masy truskawkowej. Mieszamy. Zaczyna gęstnieć. Potrzebujemy takiego gęstego kremu. Rozwijamy taki specjalny worek do robienia opakowań próżniowych. Odcinamy około metra. Rozcinamy go wzdłuż. Trzy takie długie worki łączymy w jeden duży. Powstaje taki cukierniczy worek. Odcinamy końcówkę. Wsuwamy taką żelazną rurkę, mocujemy opaskami plastikowymi. Odcinamy. Napełniamy worek naszym kremem truskawkowym. To wszystko. Teraz przystępujemy do zrobienia lukru. W tym celu przekrawamy cytryny na pół. Wyciskamy z nich sok w takiej maszynce. Super wyciska sok. Jest to o wiele wygodniejsze i szybsze niż rękoma. Gotowe. Mamy całą miskę kwaśnego soku z cytryny. Przefarbujmy go na różowo. Drugą rzeczą, którą potrzebujemy do zrobienia lukru, jest cukier puder. Dużo cukru pudru. Otwieramy go i wrzucamy do dużej miski. Następnie partiami wlewamy zabarwiony sok z cytryny. Mieszamy. Następnie z tej konsystencji robimy gęsty lukier. Ostatni etap tej zabawy, otwieramy mastyks. Jest dosyć gęsty, więc wkładamy go do mikrofalówki. Po podgrzaniu jest dużo bardziej miękki. Do 4 brykietów mastyksu dodajemy różne kolory. Porządnie zagniatamy rękoma, aż barwniki dadzą kolor. Gotowe. Przekładamy do kwadratowych foremek. Dociskamy mastyks rękami.
Powtarzamy to samo z każdym kolorem. Potem po prostu kroimy go w plastry. Robimy taką powiększoną posypkę. Wycinamy wszystkie kolory. Pączek się już upiekł. Wyjmujemy go z pieca i wnosimy do studia. Nakładamy na formę specjalną pokrywę, aby odwrócić ją do góry nogami. A następnie zamykamy. Odwracamy. Odblokowujemy elementy mocujące. Podnosimy formę. Odrywamy cały zbędny pergamin. Teraz pączek jest gotowy do przeniesienia na stół. Kształt jest trochę dziwny, ale wygląda jak pączek, więc nadziewamy go naszym kremem. A teraz lukier. Po prostu polewamy nim pączka. I na koniec posypujemy kolorową posypką. No i proszę, tak jak obiecałem, zrobiliśmy ogromnego pączka ważącego 120 kg, a jego wykonanie zajęło 3 dni. Myślę, że to było warte waszych lajków i subskrypcji kanału. Rozetnijmy go i zobaczmy, co jest w środku. Jest tam dużo kremu. Spróbujmy.